Y, Jest pan y, w telewizji Młodzież. Od ilu lat pan pracuje w ten sposób?
Ja dopiero zacząłem pracować. Ja byłem elektrykiem wysokich napięć. A to sobie dorabiam do renty, bo cienka renta.
Takie napięcia to pewnie bardzo ostrożnie trzeba podejmować.
No jak saper raz się myli, nie? A jak się pomylisz, to popiół zostaje po tobie i nic więcej.
Mm. Tu przepraszamy, musi pan zejść.
To powinni zblokować, nie powinni. Kurwa, wielka straż, kurwa. Za, za darmo pieniądze biorą, moje pieniądze z renty. Kurwy jebane. I tak powiem, że, że połowę służb tych ochroniarskich bym zwolnił w piździe, połowę policji i tu straż miejską wyjebał. Oni sobie tylko, kurwa. Co? Dobra, teraz kurwa pierdoli mi jak wywiad udzielam. <laughs> No i co dalej powiem, kurwa. Jestem bardzo wylewny, bo mnie boli, nie? pięćset złotych renty za trzydzieści pięć lat pracy. Oszukali mnie banda złodziei polskich decydentów, kurwa. Takich jak tu chodzą, nie? No.
A to, a ile pan zarabia w takiej pracy?
No w takiej pracy co mi daje? trzy złote na godzinę. To jest śmiech też na sali. A to kurwa dykty ciężkie, kurwa, obijają.
Śmiech na sali.
Dobra.